Tam zostało wycofane ze względu na, no tak powiedzmy, jak wójt powiedział, na interpretację zapisów w tym piśmie. Sformułowania były dwukrotnie było składane. Wtedy pan, pan drugi raz jak pojechałem, pana, pana Roberta wtedy nie było. Tam po rozmowie z panią Zofią złożyłem to jednak na pismo, pismo na dziennik. Potem to pismo znowu było wycofywane, bo znowu było nie napisane tak, aczkolwiek było napisane zgodnie z tym, co słowo słowo pisało do nas y, Krajowy Administrator Handlu Emisjami.
Pierwsze pismo.
No i faktycznie był pan świadkiem tylko tego ostatecznego jakby przełożenia piłki na to ostatnie, ostatnie przełożenie piłki czekaliśmy dwa tygodnie, bo, bo nie było wtedy pani zastępcy y, naczelnika wydziału.
Półtora miesiąca czasu.
Musieliśmy czekać. Potem z tydzień był, trzeba było czekać aż na ten dzień, kiedy się pojawi radca prawny starosty. Przeszło zeszło miesiąc, żeby to wyciągnąć, że tak powiem. A, a
Ale,
Panie, Robert,
sprawa...
ale wie...
Panie Robercie, nie można kogoś szkalować, jeśli nie, nie znamy do końca prawdy.
Ale... Dobrze, proszę Państwa, to moje pytanie, to moje pytanie, to dlaczego pan prezes przyjechał w styczniu i od razu nie złożył wniosku?
Tutaj jako radni jesteśmy oburzeni takimi wystąpieniami pana. Złożył, ale było niezgodne.
siódmego, siódmego lutego pierwszy wniosek został złożony.
Proszę nie robić.
Proszę pana, my będziemy na ten temat rozmawiali na szczeblu dyrektor, prezes, pan jest inspektorem w tym wydziale, czy starszym specjalistą i dajmy sobie spokój. Ja nie muszę panu tłumaczyć dlaczego. No i tyle.
Oj.
Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o, o to, czy ja tej gminie życzę źle, czy dobrze, to może pan tutaj prezes potwierdzić, e, jak zostałem z urlopu ściągnięty, żeby wyprostować sprawy związane z decyzją, jeżeli chodzi o zezwalającą na wprowadzanie zanieczyszczeń do powietrza.
Ale to zabiera pan czas, cenny radny.
Z urlopu zostałem ściągnięty, żeby w ciągu jednego dnia wydać decyzję.
No i dobrze.
Dziękuję bardzo.
Kto jeszcze ma jakieś zapytania, wolne wnioski? Pan Kazimierz Łoś, proszę bardzo.
Chciałbym zapytać i złożyć kilka wniosków. <clears throat> Więc tak, może najpierw chciałbym podziękować panu wójtowi i gospodarce komunalnej za porządki w parku, za także usunięcie tych gniazd na drzewach przez pracowników gospodarki komunalnej. Dziękujemy bardzo. Następnie chciałem zapytać pana wójta.
Przepraszam.
Składałem ten wniosek już na piśmie, panie wójcie. Chodzi mi o ten właśnie taki rowek odwadniający przy tej posiadłości przy łące państwa Stępniakowskiej. Czy to już zostało zrobione, czy nie?
Znaczy to będziemy się tym zajmowali przy okazji no, dalszych postępów jakby tych robót całościowo melioracyjnych.
Dobrze. Ale to będzie zrobione, tak, tak.
Znamy tę sprawę, także my znamy tę sprawę od samego początku.
Dobrze, to bardzo byśmy prosili, żeby tak.
Będzie do melioracji, ale odwodnienie.
Trzecia sprawa to jest taka, że jest jakby taki, taki postulat mieszkańców Milejowa, aby uruchomić połączenie do Piask. Trudno się po prostu mieszkańcom Milejowa dostać do Piaska. Czy to jest możliwe?
No,
To jest zainteresowanie mieszkańców.
E, następnie chciałbym zapytać, e, widzimy tutaj nowego pracownika Urzędu Gminy, prawda? Czy pan mógłby się nam przedstawić, e, właśnie, żebyśmy pana poznali? I e, właśnie chciałbym zapytać, panie wójcie, e, dlaczego ten pan, a może jeszcze ktoś został zatrudniony w Urzędzie Gminy i w ogóle jaki jest stan etatów jakby w tej chwili w Urzędzie Gminy?
Dobrze. Dobrze. To ja zacznę, czy...
I jeszcze jedno pytanie, przepraszam. Jeszcze jedno, <clears throat> chodzi mi o ten wirtualny powiat. Panie wójcie, kiedy ta sprawa zostanie ukończona i czy to możliwe, że już w tym roku i będą mogli mieszkańcy swobodnie korzystać z dostępu do internetu? Dziękuję. A jeszcze jedna uwaga, przepraszam.
Nie.
Panie wójcie, tutaj w trakcie wcześniej właśnie dowiedzieliśmy się o spółce, o tym walnym zgromadzeniu, że między innymi tam jest pan Kita, że między innymi są panie radczynie. I panie wójcie, muszę panu powiedzieć, że ja to już słyszałem na osadzie i ludzie mnie pytali, czy to prawda, że pan Kita jest w spółce. I ja zaprzeczałem. Ja zaprzeczałem, bo w ogóle o tym nie wiedziałem. Więc panie wójcie, byłaby prośba o większą taką jawność, żebyśmy my po prostu wiedzieli, co się dokładnie dzieje w spółce. Kto jest przyjmowany, bo, bo potem wychodzą takie, takie nie, no, dwuznaczne sytuacje. Dziękuję.
Dobrze, no może od, od końca. No, zaczyna się Państwo troszeczkę, jakby już prawie, że dzieci panem Kito straszyć, bo kiedy się pojawia to, to nazwisko, to działa w wielu przypadkach na Państwa jak, jak płachta na byka, zupełnie nie wiem czemu.
Dobrze.
Spółka została powołana szóstego października aktem notarialnym i praktycznie na ten moment powinny być już podpisywane i były podpisywane umowy, czy powinny być podpisywane umowy przez prezesa spółki, spółki tej komunalnej, którego powołuje formalnie nie wójt, tylko Rada Nadzorcza. I wierzcie mi Państwo, do tej pory jest ogromny problem z tym, abyśmy ukonstytuowali tę Radę Nadzorczą zgodnie z tymi przepisami, które nam były, czy, czy tak jak je zinterpretowaliśmy w sensie takim, że osoba, która może być w Radzie Nadzorczej, musi mieć stosowne uprawnienia. Ja tę interpelację pana Piotra zbadam, czy ma rację, czy nie, czy musi być to osoba z uprawnieniami. I z terenu gminy Milejów jedynymi osobami, które były przymuszone jakby przeze mnie, namawiane do tego, aby były członkami Rady Nadzorczej, są dwie panie radczynie, bo tam jest wyjątek od tego, że, że nie muszą mieć uprawnień, a są radcami prawnymi i nie chciałem na zasadzie nie chcę, ale muszę, są członkami Rady Nadzorczej. Nieodpłatnie, powtarzam to jeszcze raz. I pan Andrzej Kita, który ma te uprawnienia stosowne, który naprawdę nie interesuje się tym, nie wiąże jakby z tą spółką żadnej przyszłości. W tej chwili nie powinienem tak mówić, bo firmuję jakby to, co dzie- robi się, dzieje się w tej spółce. Ale proszę Państwa, no Pan Kita nie kupił ośrodka zdrowia i nie kupi tego ośrodka zdrowia. Pan Kita nie kupił biurowca i nie kupi. Pan Kita nie kupił, nie wiem, tłoczni razem ze mną i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, już nie, nie wiem, z czego to wynika. Mieszkańcy pana Kity chyba nie znają, chyba komuś na tym zależy, że, że to nazwisko jest tak jakby zestawiane w, w tym kontekście złym. A to jest naprawdę krzywdzące i niesprawiedliwe i, i wiele tutaj pomocy ze strony tutaj pana Andrzeja nasza gmina otrzymuje generalnie i, i skończmy ten wątek. Ci Państwo zapewne po, po tych uwagach pracując nieodpłatnie złożą te rezygnacje i będzie święty spokój, będziemy szukali członka Rady Nadzorczej za pieniądze, tylko nie podnoście Państwo wtedy głosów, że z zewnątrz, że, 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 że to kosztuje, ile prezes zarabia i tak dalej, i tak dalej. No bo to już jest naprawdę trochę głupota chyba, jakby miała skrzydła, to by zaczęła w Milejowie fruwać, tak mi się czasami wydaje. Nie mówię do, do pana Kazimiera, tylko do tak jakby tej atmosfery wokół tej, tej kotłowni. To jest po prostu chore naprawdę w tej chwili. To, że, to, że wójt jest walnym zgromadzeniem nieodpłatnie i w spółce, i w tym, to, to jest wszystko okej. Wszyscy mają pracować za darmo, księgowa tysiąc złotych koszty księgowości w poprzednim roku za trzy miesiące. Na zewnątrz no to, to też jest źle, wszystko jest źle, węgiel jest drogi, wszystko jest B, opłaty środowiskowe my ustaliliśmy, bierzemy kasę, dywidendę. No niech tak, proszę Państwa, będzie. Ja udowodnię Państwu, że, że my tę kotłownię wybudujemy i, i będzie cena optymalna do przyjęcia dla mieszkańców. Co do wirtualnego powiatu, nie wiem, czy, czy to jest pomieszanie pojęć społeczeństwo informacyjne gminne, czy wirtualny powiat. dwa tysiące dwunasty rok chyba projekt ma być oddany do y, użytkowania. Y, także jeśli chodzi o projekt ten powiatowy, w którym jest gmina, nie wiem, jakie czy elementy pewne będą funkcjonowały, dostęp do internetu w tym roku. Nie do końca wiem, prace trwają nad tym projektem, jest to na jakimś etapie realizacji, mogli się do tego przygotować, ale tu nasi pracownicy pracujący w ramach projektu, pan Kowalski, który jest opłacany przez starostwo powiatowe, proszę do niego o te informacje, pan Łukasz Kowalski, wszystko panu powie, na jakim etapie. To nie jest pracownik urzędu też, bo już się zaczynają zastanawiać niektórzy, kto w tym pracuje i tak dalej. Płaci to starostwo w ramach projektu, jest naszym pracownikiem pełnomocnikiem do spraw tego projektu. Proszę o szczegóły pytać pana Łukasza, tak? Kowalskiego. Co do nowych zatrudnień. Jest osoba na zastępstwie w tej chwili za paną, panią Bożenę. Jak się zakończy jakby tutaj nasza współpraca z tą osobą, sami znacie Państwo sytuację w tej chwili i, i uznaliśmy, że po, po, po roku jakby nieobecności pracownika na zastępstwo osoby zatrudniliśmy. Co do pana tutaj Sławomira, yy, skorzystałem z możliwości zatrudnienia w charakterze doradcy wójta. Jest taka możliwość z ustawy o samorządzie gminnym. Pan Sławomir nie jest yy, zastępcą. Nie wiem, czy źle, czy dobrze. Ja uważam, że dobrze, bo uważam, że jego jakby wiedza i, i doświadczenie zawodowe z całą pewnością pozwoliłoby tę funkcję piastować, ale znając jakby te duchy i ten Polot tej głupoty czasami, tak to nazwę, proszę Państwa, no źle będzie, jeżeli będzie prezes banku może z Piaska albo wójt z Bonowa, dyrektor z Chełma i, i zastępca jeszcze z Ludwina i tylko z tego powodu pan Sławomir pracuje u nas jako doradca.
Z Orzechowa.
I pracował dwadzieścia jeden lat, z tego co wiem, w samorządzie, zresztą niech się sam przedstawi, w gminie Ludwin. I, i, i tyle w tej sprawie generalnie. Czy będzie zastępca pracował, bo, bo nie wiem, czy dobrze, że nie ma zastępcy, czy źle, czasami odnoszę różne.
Źle. Cały czas mówię, że jest źle. Od początku.
Proszę traktować pana Sławomira, jakby był moim zastępcą, tylko w innej, w innej postaci, dosłownie. Proszę bardzo, pan Sławomir.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie,
Żeby była też taka sama odpowiedzialność.
Proszę nie przeszkadzać.
Szanowni Państwo, tutaj rzeczywiście być może z mojej strony jest nie tak, że pojawiłem się tak <clears throat> nagle i znikąd na tej sali i dlatego Pana pytanie, skąd ten Pan tutaj się wziął. Taka decyzja Pana Wójta była. <clears throat> Pan, pan Wójt jako pracodawca z takiej możliwości skorzystał i tak jak powiedział wcześniej, zatrudnił mnie tutaj na etacie doradcy do spraw inwestycji. O sobie powiem tak, że od osiemdziesiątego dziewiątego roku pracuję w samorządzie, zajmowałem się różnymi rzeczami, inwestycjami, zamówieniami publicznymi, drogami, rozliczaniem inwestycji, kosztorysowaniem robót. Także mam nadzieję, że te swoje tutaj doświadczenia, możliwości w odpowiedni sposób spożytkuję na, na rzecz gminy Ludwin i tak, Milejów. Jednak, jednak, jednak zostało coś tam. Pracowałem wcześniej, pracowałem wcześniej w gminie Ludwin, tam byłem, przeszedłem wszystkie szczeble kariery w samorządzie, począwszy od referenta, a skończywszy na pełniącym funkcję wójta gminy Ludwin.
To nie na wszystkie, bo P O to nie jest wójt.
A to nie był P O, to był pełniący funkcję.
No to pełniący funkcję, ale wszystkie szczeble, no nie wszystkie.
Nie wszystkie.
Pełniący funkcję, a wójt to jest...
Ale nie spierajmy się.
Nie, nie będziemy się spier- nie będziemy się spierać.
Ale, ale, jest, ale jest szansa karierę zrobić w Milejowie.
O!
Ja wiem, że, wiem, że pan Robert stara się prowokować do jakichś takich ciętych ripost, ale ja nie dam się sprowokować, ja należę do e, osób e, spokojnych i, i wyważonych i
Na, dzisiaj, dzisiaj mam handrę, nawet bym nie próbował, ale
ja, tak jak powiedziałem, nie mam wcale zamiaru tutaj w tym, w tym kierunku to, tej rozmowy
Panowie.
chyba nie ma takiego obowiązku.
prowadzić.
Ale proszę nie przeszkadzać, naprawdę to jest całkiem niepoważne.
Tak jak powiedziałem wcześniej, no jestem, jestem do Państwa do dyspozycji tutaj w sprawach inwestycji. W tej chwili no, kilkoma rzeczami zajmuję się, bo sprawy związane z e, przetargiem na obsługę gastronomiczną, na stołówkę, teraz przygotowanie procesu inwestycyjnego na kanalizację ścieków w Milejowie, e, świetlica w Wesołajach, e, boisko, plac zabaw e, w Białce. Także zaczynam powoli rozpoznawać tutaj te wszystkie miejsca, jest ich sporo, bo gmina i duża, i z dużymi problemami, ale i z dużymi aspiracjami, jak, jak widząc i patrząc po budżecie. I chciałem na koniec powiedzieć tylko coś takiego. Przysłuchując się państw, tej Państwa dyskusji w dniu dzisiejszym, wydaje mi się, że należy zrobić wszystko, żeby te kilkanaście zadań obronić, znaczy w sensie takim, że przeprowadzić je, później rozliczyć, bo to jest najważniejsze i te środki unijne odzyskać. Ale chciałbym również zwrócić uwagę na pewną jedną ważną rzecz, która popadało takie hasło e, instrumentów, które pozwolą na rozwój tej gminy. Rozwój tej gminy. Wydaje mi się, że są takie instrumenty, e, z których należałoby skorzystać i z których myślę, że Państwo już korzystacie, bo one tak jakby się dzieją i trwają, a jest to niewątpliwie plan zagospodarowania przestrzennego, bo dzisiaj właśnie plan i oferta wynikająca z planu, z planu zagospodarowania jest jak gdyby naj, najlepszym instrumentem do tego, żeby gminę promować i zachęcać tutaj i inwestorów, jak również osoby fizyczne, żeby się pojawiały tutaj.